Nie w ciemię bity. Z tym kostrynem wespół możemy stworzyć niezrównany zespół.
Sposoby robienia kariery są cztery, są cztery. Trzy pierwsze, niech będę tu szczery, nie interesują mnie. O czwartym sposobie opowiem, albowiem, to jemu ja pragnę, panowie, sukcesy zawdzięczać me.
Heidi, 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 Heidi.
Ten sposób to w ciemię nie bita kobita, kobita, z różnymi rzeczami obyta, broń Boże, nie komplet cnót. Przystojna, pościelna, wielmożna, zamożna, zamożna, ach, z taką niewiastą to można mknąć wprost do kariery wrót.
Heidi, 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 Heidi.
Więc pomysł mi przyszedł do głowy morowy, morowy, a gdyby tak u Kirkorowej wywołać wulkany żądz, nie wątpię, że mego czarciala podziała, podziała, a całość wypadnie niemala, gdy takie polowy sprząc.
Heidi, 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 Heidi.